Dziękuję za zaproszenie księdzu Wojtkowi. Się cieszę bardzo, że mogę być z wami w te kilka dni, w te rekolekcje. Mam trochę kartek, ale będę bez kartek mówił, tylko pomogą trochę w zachowaniu porządku w ramach tych rekolekcji. Moi drodzy, miałem inne plany, nie ukrywam, że kiedy proponowałem temat tych rekolekcji, to było spokojnie na świecie, to nie było wojny, a sytuacja jest taka, jaka jest. Niemniej jednak wszystko zgodnie z planem się odbędzie, rekolekcje też, bo to czas nawrócenia, czas przemiany, czas naprawy własnego życia. Jako że jestem księdzem, trochę dziennikarzem, radiowcem, to pozwólcie, że w ramach tej rekolekcji będę używał czasami języka radiowego. Nie dlatego, by się chwalić, ale po to, żeby, jak ufam, bardziej uwydatnić pewne prawdy wiary i nie zniekształcić przy okazji Bożego Słowa ani żadnych innych prawd, które chcemy rozważyć. Nazwałem tę rekolekcję trochę prowokacyjnie duchowe spa, wiara od nowa, e, dlatego że to jest pewna taka strefa komfortu dzisiaj dla ludzi, wielu ludzi, e, dobrobytu, relaksu, dogadzania sobie, swemu ciału, ale tu jest przymiotnik duchowy e, i chcę właśnie bardzo, żeby to odnowienie, ta e, przygoda z Bożym Słowem, ona dokonała się wewnątrz, żeby to duchowe spa, ta odnowa wiary dokonała się w sercu, we wnętrzu każdego z nas. Tym bardziej, że spa, nie wiem, czy znacie ten skrót, znaczy tyle, co sanus per aquam, czyli zdrowy przez wodę, uzdrowiony przez wodę. Do tego zaraz dojdziemy. Moi drodzy, jak wspomniałem, nie myślałem, że kiedy do Was będę mówił dzisiaj, to będę miał w głowie dziesiątki telefonów wykonanych na Ukrainę do księży, do osób świeckich, którzy tam pracują we Lwowie, choćby dzisiaj, w Żytomierzu, w Kijowie. Tak właściwie przez cały ten tydzień informacji jest bardzo, bardzo dużo.
I też wiecie doskonale, że oni potrzebują naszej modlitwy i też chciałbym, żeby te rekolekcje były, nasza modlitwa też za nich ofiarowane, bo bardzo potrzebują tego wsparcia i tu uchodźcy wojenni, ale i tam na miejscu wszyscy ci, którzy często pojednani z Bogiem, często zaopatrzeni w różańce, w sakramenty, idą walczyć o prawdę, o wolność. Także w imię Pana Boga, bo takie też rozmowy, takie dowody na to mam i w głowie, i w myślach w tym, w tym momencie. Czas nawrócenia i pokuty to jest czas bacznego przypatrywania się sobie. Duchowe spa dlatego, bo chodzi o wodę, bo chodzi o czyszczenie naszego wnętrza i kiedy sobie dobrze pomyślimy, no to moment posypania głów popiołem, ten moment miał miejsce dwa dni temu, on jest zakończony właściwie poprzez tą wędrówkę Triduum Paschalnym, Wigilią Paschalną, a na tej mszy świętej, dość długiej, wyjątkowej, następuje obrzęd bardzo ważny, kiedy odnawiamy swoje chrzcielne przyrzeczenia. To znaczy my jako chrześcijanie żyjemy w, przez chrzest, przez wodę, którą obmyci jesteśmy, żyjemy w Bogu. I to jest ten cel właśnie naszej wędrówki wielkopostnej, na nowo sobie przypomnieć, odnawiając swoją wiarę, to, kim tak naprawdę jesteśmy. Chciałbym, żeby te rekolekcje najpierw dokonało się to, co jest zawsze kluczowe, żeby każdy z nas najpierw zobaczył swoją własną nędzę, swój własny brud, swój własny grzech, bardziej belkę niż drzazgę w oku bliźniego, belkę we własnym. Żebyśmy w te rekolekcje zrozumieli, że jesteśmy nieustannie bombardowani pokusami, te pokusy sprawiają, że czasem ulegamy, a nawet często, a przez to stajemy się brudni. Do tego brudu jeszcze nawiążę później w konferencji, ale teraz tylko to na początku sygnalizuję, że to jest moment uznania w sobie tego człowieka, który jest posypany popiołem na znak przemijania, na znak tego, że jest słaby, że jest grzeszny. To jest punkt wyjścia oczywiście. Chciałbym, żebyśmy doszli w tę rekolekcję do momentu poczucia wewnętrznej odnowy, do tego, by Panu Bogu pozwolić niejako obmyć to moje zbrudzone, splamione serce poprzez grzech, poprzez moje upadki, poprzez moje błędy, decyzje, moje stare, dawne, grzeszne życie. I wiemy, że wodą, prawdziwą wodą, która obmywa nas z grzechu, jest sam Chrystus. Woda, która wytryskuje ku życiu wiecznemu. Na myśl przychodzą mi słowa papieża Jana Pawła drugiego z tego wiersza z tryptyku rzymskiego o źródle. Jeśli chcesz dojść do źródła, do wody czystej, żywej, trzeba się przedzierać, trzeba iść pod prąd, nie ustawać. Takie są właśnie rekolekcje, żeby przez te trzy dni sobie zafundować taką walkę wewnętrzną o moje czyste serce, żeby nie ustawać, żeby nie rezygnować, żeby się nie zniechęcić, ale żeby w tym czasie powalczyć o swoje szczęście, a może inaczej, o to szczęście, które mi daje sam Bóg. I każdy z nas wie, czym najbardziej to serce jest splamione, czym najbardziej jest zbrudzone. Tego Wam życzę na początku już tych rekolekcji, na początku tego wyjątkowego czasu. Ja tylko spróbuję w jakiś sposób Wam w tym pomóc, także sobie coś zasugerować, podpowiedzieć na przykładzie życia innych ludzi mi znanych, świętych, współczesnych także. Ale najtrudniejsze jest to, że tą pracę trzeba wykonać samemu. Każdy z nas do tej pracy obmywania swojego wnętrza po uznaniu swojego grzechu musi podejść indywidualnie. Myślę, że mamy w tym roku wyjątkowe rekolekcje, bo kiedy myślimy o wojnie wokół nas, to na pewno jest większe przejęcie, większa trwoga, większe docenienie też swojego własnego życia, które mamy tak kruche, tak słabe, tak liche, tak niepewne, ale Bóg no, w tym czasie właśnie nam pozwala te rekolekcje przeżywać. A więc reasumując, proszę Was o to, żeby każdy wykonał taką własną pracę domową, żeby z Panem Bogiem spróbował bardziej się w tym czasie zaprzyjaźnić. Dzisiaj w liturgii obchodzimy święto, to święty Kazimierz, który nam jakoś przewodzi. Mamy do wyboru kilka czytań, stąd takie małe zamieszanie. W drugim czytaniu, którego nie słyszeliśmy dzisiaj, święty Paweł nam mówi coś wspaniałego, to do Filipian wprawdzie, ale i do nas, że został zdobyty przez Chrystusa.
I to, ta rekolekcja się musi dokonać. Ja muszę pozwolić na to Panu Bogu, by On na nowo mnie zdobył dla siebie, bo o mnie walczą inne siły, inni, którzy próbują od Boga mnie oderwać. Ale mówi apostoł Paweł, że zapominam o tym, co za mną, a wytężam siły ku temu, co przede mną. Czyli innymi słowy, zapominam o moim dawnym, starym, grzesznym, smutnym życiu i skupiam się, wytężam moje siły, mój wzrok, moje wszystkie zmysły na tym, co przede mną, co Bóg mi przygotowuje w swoim słowie, w liturgii, przez te właśnie rekolekcje. Więcej jeszcze mówi apostoł Paweł, że pędzi ku mecie wyznaczonej, do jakiej Pan Bóg go zaprosił, mu wyznaczył. Kapitalny tekst na początek rekolekcji. Zostawić, co było, oddać to Bogu, wyspowiadać się, wyznać swoje grzechy, a jednocześnie wytężyć wszystkie zmysły, siły ku temu, co przed nami. Jakie to będzie, tego nie wiemy, ale wiemy, że to będzie, może być zawsze z Bogiem i to jest najważniejsze. Gdybym miał to ująć w języku radia, bym powiedział w ten sposób, że trzeba nastawić swój odbiornik, jakim jest moje życie, na właściwą częstotliwość. Jest sporo możliwości na skali. Nawet możemy chwycić, złapać stację czeską, słowacką. Ale może być tak, że to nasze nastawienie się na Pana Boga, to nakierowanie życia na Boga może napotykać na jakieś zakłócenia zewnętrzne. I tak będzie w życiu. Zawsze, kiedy do Boga wracamy, nastrajamy się właściwie, to inne zakłócenia będą chciały nas od tego oderwać. Te zewnętrzne i wewnętrzne, moje rozproszenia, rozkojarzenia, myśli niepożądane. To wszystko, co przeszkadza nam odebrać ten sygnał, który Pan Bóg emituje cały czas z liturgii, z Eucharystii, tego nadajnika, którym jest Jego miłość na krzyżu wyrażona w całej swojej pełni. I to musimy złapać, ten kanał komunikacji z Bogiem, który płynie właśnie z Eucharystii, z krzyża, z Jego ofiary, którą dokonuje z własnego życia za nasze grzechy. Sęk w tym właśnie, by uchwycić głos Boga, a nie bełkot świata, bo świat nam proponuje rzeczy bardzo kuszące, bardzo wyrafinowane, subtelne, smaczne, smakowite, ale ten świat nam proponuje rzeczy, które nas zamykają w naszym własnym ego, w moim własnym ja. I wmawia nam, że masz prawo do wszystkiego, jesteś Bogiem, jesteś pępkiem świata, jesteś centrum świata.
Ale wtedy jestem głuchy na głos, na wołanie Pana Boga. I wiemy, że nie tak to ma właśnie wyglądać. Wiemy, że inna jest kolejność. Ja na końcu. Najpierw Bóg, potem bliźni, a potem ja. I o tym mówi nam dziś Chrystus w Ewangelii Janowej, gdzie nam przykazuje i zaprasza do miłowania się wzajemnie jedni drugich. Moi drodzy, zachęcam Was, by pozwolić Panu Bogu przeformatować swoje życie. W radiu każda audycja ma jakiś format. Czasem musimy je zmienić, bo są stare, bo są już nieadekwatne. Cały czas, tak samo w życiu. Przeformatować swoje życie. Inną ramówkę ułożyć. Czyli te ramy, które mam mojego życia w te rekolekcje, po tych rekolekcjach, te priorytety, te akcenty muszą być właściwie porozkładane. Na nowo trzeba to sobie przemodelować, przebudować, zmienić. Ale najważniejszym punktem programu mojego życia musi być miłość. Ona promienieje na wszystkie inne sprawy i rzeczy tego świata. Zauważcie, że w tych dniach, kiedy widzimy tyle różnych scen, obrazów, słyszymy, czytamy o wojnie w Ukrainie, w innych też miejscach świata, głównie na wschodzie Europy, to widzimy, że to, co ma największą moc, to, co jest niezniszczalne, to jest właśnie miłość. Jedni drugich. To jest moje przykazanie, mówi Chrystus, abyście się miłowali wzajemnie, tak jak ja was umiłowałem. I właściwie całe życie człowieka polega na tym, by wytrwać w tej miłości. Mimo zagrożenia, cierpienia, bólu, grzechu, największego dramatu człowieka, bo on generuje śmierć, wytrwać do końca w wierności, miłości do Pana Boga. Jedni drugich, a w nich kochać samego Boga. To zupełnie inna logika niż ta, którą nam proponuje świat, gdzie ja mogę być właśnie w centrum. Moi drodzy, zachęcam Was na początku tych rekolekcji, w tej homilii do tego właśnie, żeby to życie sobie na nowo przemyśleć, przemalować swoje wnętrze. Niekiedy kolory są zbyt jaskrawe, zbyt drażniące, czasem stonowane, zależy od charakteru może, ale to wnętrze mego ducha, mojego życia musi być właściwie przygotowane, żeby odkryć tam Pana Boga, żeby usłyszeć ten właśnie Jego głos. I punktem wyjścia jest miłość. Dziś tak mocno wyakcentowana w tej właśnie Ewangelii, w to święto dedykowane świętemu Kazimierzowi Królewiczowi.
Będę chciał tę rekolekcję, e, oczywiście w oparciu o Boże Słowo, to oczywiste, e, w konferencjach takie trzy tematy poruszyć. W sumie klasyka, można powiedzieć, a zawsze to jest nowe i świeże. Grzech, śmierć i życie. To jest nasza droga. Przez grzech umieramy, ale jak w Bogu umieramy, to rodzimy się do życia. I dzisiaj będzie właśnie trochę o grzechu, o brudzie, o tym, że to duchowe spa jest po to, żebyśmy w naszym wewnętrznym, głębokim przekonaniu Panu Bogu pozwolili ponaprawiać nas od środka, by nas obmył swoją krwią, oczyścił nas z grzechu i przez Jego śmierć, potem i naszą, doprowadził nas do prawdziwego życia. Amen.